jeden. Chris Hemsworth nie był pierwszym wyborem Marvela. W castingu brali udział między innymi Tom Hiddleston, który ostatecznie został Lokim, Charlie Hunnam i Alexander Skarsgård. Co ciekawe, Chris odpadł w początkowej fazie, ale jego młodszy brat Liam zaszedł bardzo daleko. Dopiero po dodatkowych przesłuchaniach Chris wrócił do gry i ostatecznie zgarnął rolę, która zrobiła z niego gwiazdę światowego formatu. dwa. Reżyser Kenneth Branagh, znany z adaptacji dzieł Szekspira, chciał, aby Asgard przypominał wielką operową scenę, a relacje między bohaterami brzmiały jak dramat rodzinny. Dlatego dialogi Lokiego, Odyna i Thora mają charakter niemal teatralny, pełen patosu, emocji i wyrazistych gestów. To właśnie dzięki temu film wyróżnia się spośród innych wczesnych produkcji Marvela. trzy. Na planie używano aż kilkunastu rekwizytów Mjolnira, od bardzo ciężkich metalowych po lekkie gumowe. Ciężkie egzemplarze były wykorzystywane w statycznych ujęciach, natomiast gumowe służyły do scen akcji, aby aktorzy mogli bezpiecznie nimi machać. Co ciekawe, po zakończeniu zdjęć Hemsworth zabrał jedną z wersji młota do domu i przyznał, że trzyma go w toalecie jako żart. cztery. Thor wprowadził do M C U Clint'a Bartona, czyli Hawkeye'a, Jeremy Renner. Postać pojawia się w scenie, gdy Thor próbuje odzyskać młot w bazie S H I E L D. Co ciekawe, cameo zostało dodane w ostatniej chwili. Jeremy Renner miał tylko jeden dzień zdjęciowy i przez długi czas fani nie wiedzieli, że w ogóle pojawia się w filmie. pięć. Sceny rozgrywające się w małym miasteczku, gdzie Thor zostaje zesłany na ziemię, kręcono w Nowym Meksyku. Cała osada została zbudowana specjalnie na potrzeby filmu i była w pełni funkcjonalna, z działającym sklepem, knajpką i ulicami. Po zakończeniu zdjęć miasteczko rozebrano, ale ekipa żartowała, że mogliby je zostawić jako atrakcję turystyczną.